Dzień dobry kochane, zapraszam na nowy przegląd do Action. Zaczynam od nowości dla naszych czworonogów. Jest to elektryczne poidło z diodą L E D. Nie ukrywam, że rzadko kiedy zaglądam na dział dla zwierzaków, gdyż sama zwierząt nie posiadam. Natomiast ta nowość uważam, że jest fantastyczna. Zapłacicie za taki gadżet niecałe pięćdziesiąt sześć złotych. W środku znajdują się również dwa filtry do wody, a samo urządzenie ma dwa litry pojemności. Kochane, teraz zabieram Was na dział z poszewkami, na którym znalazłam wiele nowości. Między innymi znalazłam takie klasyczne welurowe poszewki o wymiarze czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Kosztują one niecałe piętnaście złotych. Do wyboru jest kolor beżowy oraz turkusowy. Ja wiem, kochane, że uwielbiacie dywany z Action. Ja również je kocham, tak więc musicie zobaczyć taką nowość za, uwaga, uwaga, niecałe dwadzieścia pięć złotych. W składzie znajdziemy między innymi czterdzieści pięć procent bawełny, a sam dywan ma najmodniejszy wzór. Cena jest naprawdę fantastyczna. Jeżeli chodzi o wymiar, to to jest taki mniejszy dywanik. On ma wymiar pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, natomiast uważam, że świetnie sprawdzi się w niejednym pomieszczeniu. Jestem estetką, o czym doskonale wiecie i uwielbiam, kiedy wszystko jest do siebie dopasowane. Dlatego jak tylko zobaczyłam tea lighty ze złotym wykończeniem, to wiedziałam, że muszą być one moje. Nigdy w życiu nie spotkałam się jeszcze właśnie ze złotym wykończeniem. Zawsze widziałam takie klasyczne, srebrne, jak widzicie po prawej stronie. Do tych złotych troszeczkę trzeba dopłacić, ale naprawdę moje serce się raduje, kiedy widzi takie rzeczy, więc bardzo się z tej nowości cieszę. A przy okazji zabieram Was również na dział z firankami oraz zasłonami, gdyż tak jak wiecie, szukam nowych egzemplarzy do mojego salonu. Tym razem znalazłam taki beżowy kolor, to jest taka cienka firanka za niecałe dwadzieścia osiem złotych. Jej wymiary to sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów. Jest to firanka w delikatne paski. Dostępny mamy kolor beżowy oraz szary. Dostępne są również zasłony zaciemniające za niecałe pięćdziesiąt osiem złotych.
Natomiast mam również świetną informację dla wszystkich osób, które poszukiwały tych cudownych zasłon wykonanych z barankowego materiału. Są one ponownie dostępne w sprzedaży, a co najfajniejsze, jest również dostępny nowy beżowy kolor. Za taką zasłonę zapłacicie niecałe pięćdziesiąt złotych. A teraz zobaczcie, czy pamiętacie te cudowne dywany? Ja również kiedyś byłam w ich posiadaniu. W Action możecie je kupić za niecałe dwadzieścia pięć złotych. Do wyboru jest kolor beżowy, brązowy oraz różowy. Halloween zbliża się wielkimi krokami, dlatego też w Action mamy nowe dekoracje. Tym razem są to figurki, które imitują dziadki do orzechów, natomiast tak jak widzicie, są w typowo halloweenowym klimacie. Za taką figurkę zapłacimy niecałe dwadzieścia złotych. A teraz zabieram Was na dział z dekoracjami świątecznymi, na którym znalazłam między innymi nowe świece zapachowe. Kosztują dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy i są to dokładnie te same zapachy, które możemy znaleźć w formie dyfuzorów zapachowych. Na półce niżej znajdują się również świeczniki wykonane z modnego szkła żebrowanego. Za sztukę zapłacimy niecałe siedem złotych. A tutaj w kwestii dekoracji znalazłam takiego bałwana w budce telefonicznej, który kosztuje niecałe czterdzieści cztery złote. Jest to dekoracja L E D owa. Myślę, że ta karuzela zachwyci nie jedną z Was. Ona kosztowała niecałe sto złotych, więc jak na Action jest to dosyć dużo. Jest to dekoracja, która się obraca, daje dźwięk oraz również pięknie się podświetla. Dajcie znać, co sądzicie o takiej nowości. Moją uwagę przykuł również ten cudowny łańcuch L E D owy. Składa się on z dziesięciu gwiazdek i kosztuje niecałe dwie dyszki. Myślę, że naprawdę będzie pięknie wyglądał po podświetleniu. Tutaj mamy jeszcze taki lampion z dodatkiem L E D owych świec za niecałe dwadzieścia osiem złotych. I kolejna dekoracja jest to taka scenka, która kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Wiem, że wiele z Was uwielbia tego typu dekoracje, tak więc zobaczcie sobie, jak ta nowość się prezentuje.
W nowościach pojawiły się również takie piękne podświetlane aniołki. Dostępny jest kolor złoty, brązowy. Jest to również dekoracja LEDowa, za którą zapłacicie sześć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Dla fanek porcelany pojawiła się również piękna nowość. Jest to LEDowy pociąg z wagonami. Kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dostępny jest biały kolor. W sprzedaży pojawiły się również nowe skrzaty. Mają one dziewiętnaście centymetrów wysokości, a za sztukę zapłacicie osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dostępne są trzy wersje kolorystyczne. W oko wpadły mi również takie elfy. Przyznam szczerze, że takich dekoracji w Polsce jeszcze nie widziałam. Te kubeczki z motywem świętego Mikołaja pokazywałam Wam w poprzednich przeglądach, aczkolwiek teraz jest również do wyboru wersja z bałwanem. Za zestaw trzech sztuk zapłacimy dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dajcie znać w komentarzu, która konfiguracja podoba Wam się bardziej. Chcę Wam również zwrócić uwagę na te cudowne świąteczne kapcie. Osobiście najbardziej spodobała mi się beżowa wersja kolorystyczna z dodatkiem cudownych choinek, a na choince dodatkowo są również złote gwiazdki. Za taką parę zapłacimy niecałe dwadzieścia dwa złote. Do wyboru jest również czerwony oraz różowy kolor. Co roku w okresie przedświątecznym w sklepach Action pojawiają się również męskie, damskie oraz dziecięce sweterki ze świątecznymi motywami oraz różne inne ozdoby. Wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Już niedługo pokażę Wam kolejne nowości, tak więc dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, pa pa!